Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Kopalnia Metali. A w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać, co ostatnio otrzymałem od kolegi Adama z klubu Śląskie Yachty. Co mi przekazał. To jest oczywiście tylko część tego, co dostałem. Wrzucimy sobie to na wagę. Ok. I zobaczmy. To jest 13. Ach, się trzęsie strasznie. No, 13 kilo. Deczko więcej. I mamy tutaj takie krańcówki, czy to są z pompy jakiejś. Nie wiem, co to jest na tą chwilę. Zaraz się wezmę za rozbieranie tego. Może mi to coś... Zacznijmy od czegoś takiego. To w szorciku gdzieś tam wspominałem. Niemieckie jakieś napisy, imbusiki. To wszystko zamoczone tutaj było też. Zobaczymy, czy są zamoczone, nie zamoczone. O, to akurat fajnie wyszło. Leciutkie. Aluminium. Jest dobrze. Jak nie wszystko stal, to już jest dobrze. W ogóle sobie weźmiemy ten magnesik. Coś tu łapie, ale nie za dużo. Tu są takie dość spore śruby, także może one łapią. Dobra, rozkręcę se to i zaraz wracam. Powiem wam, lubię rozkładać takie rzeczy. Mimo że może Nie mam tu takiego sprzętu, żeby to szło mi jakoś super sprawnie, ale jest to naprawdę bardzo fajne. Fajne rzeczy. Oczywiście, że czasem trzeba siły użyć do czegoś. Ale jest to dość efektywne. Fajnie widać wyniki tej swojej pracy. Okej, pierwsza rzecz rozebrana. Aluminium, mosiądz, stal. Lecimy dalej. Nie ma źle. W miarę to poszło. Na razie te busiki zostawimy. Wiele rzeczy było potrzebnych. Dobra, no to kolejny element. Nie wiem, co to jest. Krańcówka, nie, no, końcówka pompy to nie jest. Nie wiem, co to jest. No ale lecimy. Jakoś trzeba próbować improwizować, co z tym zrobić. Uuu, nierdzewka czy mosiądz? Mosiądz. O, ładnie. To mi się podoba. No. I to wyszło całe, patrzcie. O, to jest taki aluminiowy. Już widzę, że to jest aluminium. Odlew zapewne, nie? Co sądzicie? Może to być odlew? No ale ciężki, fajny kawałek.
Chwila, moment. I już praktycznie naszego elementu nie ma. Ten tłoczek, który tam był na końcu, patrzcie. Tak to wygląda. Taka sprężyna. <laughs> Kurczę, chyba sobie zostawię tą sprężynę. Ale no, ona musi mieć moc, naprawdę. Uszczelka. Nie, na razie damy do tej strefy. No, aluminium, czyściutkie aluminium. No i coś, co bardzo cieszy moje oczka. Niezmiernie. To solidny kawałek mosiądzu żółciutkiego. Dobra, tu teraz mamy krańcówki. Wszystko wskazuje na to, że to są krańcówki. Nie wiem, do czego one służyły. W sensie, gdzie były zamontowane, czy na jakimś jachcie? No nie wiem. W każdym bądź razie parę sztuk ich mamy tutaj. Tak więc biorę się za rozbieranie. Zobaczcie. Gniazdo oczywiście zostawimy. Styki mogą być posrebrzane tutaj. O, spójrzcie, woda wylatuje. A tu całe połączenie elektryczne. No, liczę, że tu jakiś przekaźniczek będzie. Także jakieś sreberko się trafi. Super. A w krańcóweczce taki buch sobie kładzik. Tam jest przełącznik. Na razie to dajemy na bok. Dobra, kolejna krańcóweczka, to zaraz będziemy jechać. Rozłożę wszystkie i będę do Was wracać. Kolejnym elementem, który mi się tu trafił, dość ciekawym, jest coś takiego.
O, też jakiś element pompy. Nie wiem, ja to przynajmniej tak No ale to aluminium. Takie jakieś dziwne aluminium. No. Jest też test na aluminium. Czy metal jest miękki? Jest mięciutki. Dobra. Tak więc, jak widzicie, kolejne rzeczy rozebrane. Takie zostają mi obudowy z krańcówek. No i zostało mi te bajoro do przerobienia, ale trochę tu rzeczy jeszcze jest. Nie będę was zanudzał tym, jak to robię. Widzimy się na podsumowaniu. A co podsumowywać? No to będzie. Widzicie, mosiądz, aluminium, stal. Tak więc zaraz wracam. Okej. Witam was serdecznie. Już po rozebraniu wszystkiego. Troszkę się muszę pośpieszyć, bo syn z podwórka wrócił i czeka teraz, żeby z tatą iść do góry, do domu. Tak więc na samym początku chciałbym wam pokazać coś bardzo pozytywnego. A mianowicie było 13 kg, ale ważyliśmy to z wiaderkiem. Niestety nie odliczę tej wody, która tam była. To będzie około 2 kg. Zostały mi rzeczy, które jeszcze muszę takie z elektroniki rozebrać. Myślę, że tam jakieś sreberko się może trafić i tym podobnym. Tutaj mam następną rzecz. To sobie już starujemy. A, nie, nie starujemy. 790 gram, ale łącznie z tym pojemniczkiem. Zaraz zobaczymy, ile ten pojemniczek waży. To jest sama stal.
A pojemniczek z tego był 54 gramy. Także nie ma tam jakiejś tragedii. Ok. Znajdowało się tam dużo takich elementów. Jeden muszę po prostu wziąć do góry do domu i sprawdzić, co to jest. Gdyż nie wiem, do czego to służyło. Są to jakieś elektroniczne, nie wiem, zapłonniki, nie wiem. I ich jest kilo 300. Czyli wychodzi na to, że jeszcze prawie 3 kilo rzeczy do rozebrania. Dobra, ale teraz już coś, co mamy rozebrane. To jest bardzo fajne. To jest mosiądz. Mosiądz pobiał. Mosiądz pobiał. Kilo 700. No, prawie 3 dyszki samego mosiądzu pobiału. Ładnie. Następnie mamy to. A nie, dobra. Następnie mamy mosiądz żółty. I go mamy tutaj 300 gram. Też ładnie, bo gdzieś liczmy po 20 zł. To 7 złotków wpada. Nie podsumowujemy tego, tylko pokazuję Wam, co tu ciekawego wpadło. Bardzo dużo z tego wszystkiego. Mamy aluminium. I powiem Wam, że są takie naprawdę solidne kącki nawet aluminium. Ja tu się upewniałem kilkukrotnie, czy w tym niczego nie ma, ale tu nic nie widzę. Nie ma tam żadnych śrub. Wszystko jest wyciągnięte, a patrzcie na wagę. Kilo 100. No, świetna waga, jak na kącek aluminium. Ok. Lecimy tutaj dalej. To są obudowy z naszych krańcówek.
No. To też takie dość ciężkie. Tak więc samego aluminium mamy 4 kilo 400. Też świetny wynik. Powiem Wam, że super sprawa. Bardzo się cieszę z tego wszystkiego, co dostałem tutaj od Adama, od klubu Śląskie Yachty. Dziękuję jeszcze raz bardzo serdecznie. Zachęcam wszystkich do wspierania mnie. Właśnie w ten sposób, widzicie, ja coś mogę rozebrać, przy okazji rozwijać swój warsztat, rozwijać swoją pasję, swoje marzenia. No i jakoś realizować ten czas pozytywnie. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie, zapraszam Was do oglądania, lajkowania, subskrybowania. Trzymajcie się, hej!